Dzień dobry, dzień dobry, szanowni państwo. Plaża, słońce, wakacje i deszczyk.
Dzień dobry, dzień dobry. No z tym słońcem trochę przesadziłeś.
Nawet nie zdejmuję kasku, bo leje mi na łeb. Kacperek ma chociaż czapeczkę, ja tym razem nie wziąłem, ale wzięliśmy ze sobą Bartona Stratos 125. Jeździmy nim od 2 tygodni. Tydzień temu mogliście obejrzeć film o właśnie Bartonie Stratos na naszym Facebooku. Siemano, kotuś, to kabanosy, wiadomość dnia. I nie, na razie nie mówię o motorku. Pamiętacie Modowini i Trotla? Trzy myszy! Trzy myszy z bajki Motomyszy z Marsa wracają! Jadę sobie dzisiaj po motorek do miasta Warszawa. Włączam radyjko, a tam takie informacje, proszę państwa, że podobno Ryan Reynolds i ktoś tam, jacyś goście, co tam niby się znają w Hollywood, kupili prawa do tej bajki. Barton Stratos 125 to bez wątpienia przedstawiciel motocykli neoklasycznych, powiedzmy, odwołujących się swoim designem, stylistyką do przeszłości.
Miała być jazda miejska, bo teoretycznie do tego ten sprzęt jest stworzony, no ale kto po całym dniu pracy chciałby pchać się do miasta i w korki? Jeżdżę tym sprzętem od jakiegoś czasu, nawinąłem sporo kilometrów i były to kilometry głównie praca, dom, sklep, sklep, dom, praca.
Mamy wyświetlacz TFT, mamy prawie 15-konny silnik i przede wszystkim mamy świetny wygląd.
No wygląd przede wszystkim na pewno tutaj zwrócimy uwagę na to, jak on wygląda. Skomponowanie tylnej lampy, krótka kanapa, no tu jest naprawdę wszystko to, czego młodzi kierowcy myślę, że oczekują od motocykla.
Kurna, ale to wygląda, co? Nareszcie Barton, który nie udaje motocykla z klasą, tylko to jest motocykl z klasą. Kacperek jeździ nim od tygodnia, testuje go. Kacperku, jak sprawuje się silnik?
Pod wrażeniem silnika byłem dość mocno, bo 14,3 konia mechanicznego dają naprawdę fajny, fajny efekt i na pewno nie będziemy narzekać tutaj na brak mocy. Jeżeli chodzi o klasę 125, to w tym sprzęcie jest naprawdę dobrze.
Nareszcie silnik, co ma prawie maksymalną moc. I teraz uwaga, silnik, który jest produkowany w fabryce Zongshen, czyli nie są to jakieś tam rajtuzy podarte, tylko proszę państwa poważna firma, która produkuje miliony silników jednostek napędowych na całym świecie. Czyli silnik, który będzie działał, silnik, który będzie przyspieszał, silnik, który będzie hamował silnikiem i silnik, który nie będzie się rozlatywał. Zwracam uwagę, wracam do wyglądu i zwracam uwagę na przednią lampę i jej osadzenie. Tutaj mamy dwa takie, nie wiem jak to nazwać, chciałem powiedzieć płaskowniki, nie są to płaskownicy. Dwa takie elementy podtrzymujące lampę wyglądają naprawdę dobrze. W ogóle Barton Stratos to jest taki oryginalny, wyprodukowany przez fabrykę custom i fajnie, że on już jest tak zrobiony, że nie musisz ciąć i kombinować, żeby mieć motocykl unikalny, ponieważ nawet w swoim garażu możesz dokonać jakichś tam zmian, aby mieć motocykl niepowtarzalny i myślę, że nie będzie to wiązało się z ogromnym, dużym nakładem pracy.
I muszę się przyznać, że jakieś 10 lat temu, gdy ktoś powiedziałby mi, że za 10 lat da mi motocykl 125, to powiedziałbym mu, żeby puknął się w głowę, bo wtedy były marzenia o tym, żeby wreszcie wsiąść na duże motocykle. Minęło 10 lat i okazało się, że wcale duże motocykle na co dzień nie są potrzebne. Nie no, oczywiście, że są potrzebne, no jak żeby nie. Ale okazuje się, że naprawdę dobra 125 daje niesamowitą frajdę z jazdy i właśnie pokonywanie tych odległości, praca, dom, sklep są mega przyjemne i nie potrzebujemy znacznie więcej koni niż tutaj.
Silnik 14, ile? Dwa konia?
3.
14,3 konia pozwala na rozpędzenie się do jakiej prędkości?
Na prostej drodze przy mojej wadze mi udało się do 96 minimalnie, z wiatrem 104.
Czyli nie jest to jednak najszybszy silnik, tutaj bardziej chyba mowa o dynamice.
Dynamika przede wszystkim. Mamy tutaj funkcję na wyświetlaczu, która liczy nam czas rozpędzenia się od 0 do 60 km na godzinę oraz pokazuje prędkość maksymalną, jaką ten motocykl osiągnął.
Barton Stratos, zapamiętajcie, Sytyry, Aty, Os, Barton Pro Racing. No dobra, to jest trochę fikuśne. Okropnie mnie cieszy, że segment customowych motocykli oryginalnych się rozwija i nie trzeba już tak customować motocykli jak kiedyś, żeby mieć customowe 125. Patrzcie to, patrzcie tutaj, jak to trzymanie lampy, jak to wszystko jest tu powycinane, ładnie zrobione, ze stylem, klasą, odwagą i jednocześnie sznytem. No i wyszło, proszę Państwa, nic, ale przestało padać.
10 lat temu były sprzęty 125, ale nie były one tak dopracowane jak te, które mamy w tej chwili. Co za tym szło, no cały czas trzeba było kombinować, kręcić przy nich, naprawiać, serwisować. No nie miało to za dużego sensu, chyba że ktoś nie miał wyboru i musiał jeździć, no to oczywiście jeździł, ale wybierał bardziej markowe sprzęty, no bo te Chińczyki jednak, no nie mówię, że te, ale wszystkie Chińczyki te 10 lat temu naprawdę no, potrzebowały trochę miłości i serca.
Kasperku, dla kogo jest ten motocykl? Dla kogo jest Barton Stratos 125?
Wiesz co, myślę, że przede wszystkim dla młodych kierowców, którzy chcą wyróżniać się z tłumu, bo on tym wyglądem na pewno się wyróżnia, ale nie tylko dla młodych. Jeżeli ktoś wraca po latach do motocykli, to nie wiem, jakbym miał wybierać jakiegoś mini chopperka, który udaje nie wiem co, to tutaj tym na pewno bardziej wyróżnimy się niż jakimś klasycznym chopperkiem.
Trzeba przyznać, że bardzo sztywny jest ten Stratos Barton. Bardzo zwarte zawieszenie z przodu i z tyłu plus twarda kanapa, ale ładna kanapa. W ofercie Bartona jest bardzo dużo motocykli i 125 klasycznych, które są po prostu 125 do jazdy codziennej. Natomiast nie oczekujmy od wszystkich motocykli, że mają być codziennym naszym kompanem podróży, chociaż w przypadku Stratosa jest to jak najbardziej możliwe. Myślę, że Barton Stratos został stworzony dla osób, które Lubią dobrze wyglądać, dla których wygląd, kompozycja, estetyka jest ważna i dla osób, które też nie mają takiej potrzeby, żeby codziennie do pracy dojeżdżać motocyklem, ale gdzieś tam w weekend przejechać się do knajpy jak najbardziej i na takim motocyklu na pewno nie będzie wstydem podjechać do grupy motocyklistów, do innych motocyklistów, właśnie do knajpy, na spot motocyklowy, tak żeby sobie po prostu pojeździć. Jest naprawdę twarda. Jednocześnie nie jest niewygodna, ona jest taka, że wsiadasz na nią, jest super, ale jest twarda. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Zdecydowanie Stratos nie służy do długich wypraw motocyklowych, a raczej do bujanki z knajpy do knajpy, na kawę czy coś. Pięknie wygląda ten wydech, takie kółko, kółko i kółko. A jak chodzi, proszę bardzo. Zapłon. The joy of riding. Przycisk, rozrusznik. Bangla.
No widzisz, to ja odwrotnie. Ja przez cały ten tydzień używałem go właśnie na dojazdy do pracy, właśnie do codziennej jazdy. W moim przypadku i w naszym, gdy mamy do wyboru inne motocykle, to pewnie w weekend byśmy chcieli się oderwać do czegoś większego, ale 125 na codzienne dojazdy, na zakupy, kręcenie się gdzieś, ona jest na tyle mocna, że dynamicznie możemy się poruszać, a na tyle lekka i zwinna, że nie będzie na tych parkingach nas ograniczać. Także tutaj do codziennej jazdy jest naprawdę świetny.
Regulacja hamulca, spoko. Brak regulacji sprzęgła, znaczy linka jest, ale klamki nie można. Nie spoko. Lusterka, w których nic nie widać, niech będzie. Ładny zbiornik i wisienka na torcie. Wyświetlacz ty, ty. Na uznanie zasługuje wykończenie tego motocykla. Po pierwsze siedzenie, nie dość, że jest ładnie obszyte, to obszycie jest też po prostu dobrze naciągnięte, a to nie jest norma we wszystkich motocyklach. Mamy ładne szwy, mamy przetłoczenia na tym siedzeniu. W tylnej części znajdziemy no taką ładną lampę, naprawdę ładnie wygląda po włączeniu. I chciałem powiedzieć kwadratowy prawie zbiornik, ale on nie jest kwadratowy, on jest obły oczywiście, ale tutaj mamy takie ostre rysy, które sprawiają, że no on jest taki stylistycznie dosyć twardy, natomiast bardzo przyjemny dla oka.
No i żeby nie było, nie jest to typowo miejski sprzęt, bo mamy kawał owiewki, taki no No trochę większy jak moja dłoń.
Zbiornik jest pomalowany w dwóch kolorach z takim pasem. Dodatkowo mamy fajny logotyp Bartona, ładnie to jest wykonane. Od spodu napis Stratos z napisem Barton Pro Racing. To akurat jest trochę śmieszne, ale nie będę już dalej tego rozwijał. Spora tarcza hamulcowa z przodu, tarcza hamulcowa z tyłu. Najgorsze jednak, że są połączone CBS-em, nie ma ABS-u. Za 15 koła prawie to powinien być ABS, a nie CBS, no ale już trudno. Zarówno z przodu, jak i z tyłu macie siedemnastki, więc tutaj myślę, że bez problemu znajdziecie dualowe kapcie i faktycznie ten motocykl wtedy nabierze wyglądu.
Tak, tym bardziej trzeba zwrócić uwagę, że tylna opona jest o szerokości 140 mm, także jak tutaj dojdzie właśnie przy tej szerokości dualowa opona, to on naprawdę z tyłu będzie prezentował się jeszcze lepiej niż teraz.
W ramie Bartona Stratos znajduje się jednocylindrowy, chłodzony cieczą silnik o pojemności 124 cm3. Jednostka, proszę Państwa, osiąga 14,3 konia mechanicznego przy 9000 obrotów na minutę i pozwala to na rozpędzenie motocykla do 110 km na godzinę. Ale to nic, Barton Stratos posiada 6-stopniową skrzynię biegów, nie ma sprzęgła antyhoppingowego i zastanawiacie się, po co ja gadam o tym. Bo wiem, że brzmi to absurdalnie, ale jednak sprzęgło antyhoppingowe przydaje się najbardziej początkującym, którzy redukują i nie ogarną tego, że przy 80, żeby nie redukować na trójkę i może zablokować koło i możesz robić rolkę, a jak masz sprzęgło antyhoppingowe, to nie zrobisz. Zwykło się mówić, że motocykle 125 są idealne dla osób początkujących. Ja mam taki wyznacznik, że jeżeli siedzenie kierowcy znajduje się na wysokości do 800 mm, to jest to tak w miarę ok dla osób początkujących. 780, 790 to są dobre wartości. Powyżej może być niektórym trochę wysoko. I tutaj mamy 810 mm. Oznacza to, że jest troszeczkę wyżej, natomiast siedzenie jest na tyle wąskie, że nogi nie rozkładają się tak szeroko, żeby się podeprzeć, tylko raczej idą od razu w dół, więc tutaj nie ma większego problemu, a daje nam to to, że ten motocykl jest po prostu wyższy i takie osoby jak Kacperek mogą się na nim troszeczkę poczuć lepiej.
No wreszcie pomyśleli o takich ludziach wzrostu mojego, także tutaj mimo tego, że on wygląda na taki mały, zwarty, to mimo wszystko i mimo tego wyglądu jest naprawdę wygodny, da się nim jeździć na co dzień.
Barton Stratos waży 163 kg, z przodu 17-calowe koło, z tyłu 17-calowe koło, zbiornik paliwa 14,5 litra, spalanie 2,5 litra na setkę. Wiele osób pewnie zastanawia się, po co wyświetlacz TFT w motocyklu 125. No właśnie, Kacprze, po co wyświetlacz TFT, co znajdziemy, jakie znajdziemy informacje na nim?
Wiesz co, wszystkie podstawowe informacje jest bardzo czytelny, czyli takie rzeczy jak prędkość, obroty silnika naprawdę biją od razu w oczy, nie musimy tego nigdzie szukać. No i doszły nam tutaj takie bariery jak właśnie prędkość maksymalna osiągnięta na motocyklu i prędkość, czas, w jakim rozpędzamy się od 0 do 60. To też myślę, że dla młodych osób jest dosyć ciekawym wyznacznikiem, jeżeli to znajdziemy już w standardzie w takim motocyklu.
Wartość od 0,60 jest dosyć istotna, bo jest to taka miejska wartość. Oczywiście mamy ograniczenia do 50, ale i tak każdy jedzie troszeczkę więcej, te 10 powiedzmy, żeby było bezpiecznie, ale troszeczkę szybciej. Kacprze, jak się on... Przepraszam, Kacperku, jak on się rozpędza od 0 do 60? W jakim czasie?
No to byśmy musieli sprawdzić, bo kiedyś sprawdzałem, nie pamiętam.
Uwaga, najważniejsza sprawa, proszę Państwa, bo Barton Stratos ma dwuletnią gwarancję standardową. Ale jak jeden z drugim wejdzie sobie na stronę internetową, to tam przeczytacie, że trzyletnią gwarancję macie. Ale tam po najechaniu wam się wyświetli, że trzeba 200 za to dopłacić. No można, rok dodatkowo, 3 lata, akurat raty spłacasz i nara finito. Tak trzeba żyć. Najważniejsze, Barton Stratos występuje w trzech kolorach. Tym wojskowym, co stoi za mną. A poza tym czarno-szary i czerwony z takim czerwonym paskiem albo z żółtym paskiem, czyli trzy kolory. Dziękuję za tą wyczerpującą odpowiedź. A czy nie zapisuje się wynik?
Zapisuje się wynik, oczywiście, sprawdzimy.
To sprawdźmy, jaki wynik się zapisał. Zaiste przepiękne jest to mocowanie lampy. Sprawdzamy, jaki wynik się zapisał. The Joy of Riding. W ogóle ten wyświetlacz TFT bardzo ładnie wyświetla. Gdzie to się zmienia? Tutaj setem?
Tym, tak, no.
Accelerate. Spójrzcie też na ramę, jaka jest dziwna. Ona jest wszędzie poskręcana. Tu jest rama skręcana. Tu jest rama skręcana. No i tu są takie fikuśne jeszcze zastrzały skręcane. 6,15 to jest do ilu?
Tak, do 60.
6 sekund 15 setnych do 60.
Dokładnie tak. I 116 osiągnięta maksymalna prędkość, nie ze mną, pewnie jakiś lżejszy rider na tym jeździł.
Spalanie 2,5?
Nie wiem, jak odebrałem go od ciebie, miał pół zbiornika paliwa, jeżdżę nim cały tydzień i nadal to paliwo jeszcze troszkę jest, więc nie wiem jakie spalanie, ale na pewno nie musimy go często tankować. Na pewno nie większe niż 2,5.
No właśnie, to są największe zalety motocykli 125, że w sumie zatankujesz go kilka razy w sezonie i jeździsz i tak naprawdę nawet nie wiesz, ile tankuje. Oczywiście, jeżeli jesteś osobą, która musi przeliczać zawsze wszystko, to doskonale to sobie skalkulujesz. Natomiast myślę, że to jest najmniej istotna informacja, czy on pali 2,5, czy 2,6, czy 2,7, to w ogóle w postaci całego sezonu nie ma to żadnego znaczenia. To jest ucho, które zawieszenie i idzie do góry. Boże, nakombinowali.
No nie ma, bo w momencie, gdy przesiadasz się z czegoś, co pali ci 10 na coś takiego, co pali 2,5 czy 2,7, to już na to nie zwrócisz uwagi.
Kacperek przypomina, że jeździ XJR 1300.
1300. Wczoraj się coś kręciłem i tak mówię, że mam GS-a 1200, XJR 1000, a w sumie zapomniałem, bo tak często na niej jeżdżę, że się musiałem zastanowić, czy 1200, czy 1300.
Ważne, że silnik zasilany jest wtryskiem paliwa, a tak trzeba żyć. Znaczy, tak każdy musi żyć, bo już by inaczej homologacji nie dostał, no ale fajnie. Go będę oddawał, to zrobię tak. Kacprze, a ile trzeba zapłacić za Bartona Stratos 125, bo może i bym chciał kupić?
14 999 zł.
I teraz w komentarzach na YouTubie Palce się grzeją, klawiatury płoną, ponieważ ludzie pytają, ile? Ile pieniędzy? Bo każda z tych osób jest przyzwyczajona do tego, że no kiedyś motocykle chińskie kosztowały 3000, ale kiedyś motocykle chińskie rozlatywały się w ciągu 2 miesięcy. Kiedyś motocykle chińskie sprawiły, że dzisiaj motocykle z tamtej części świata są postrzegane nie zawsze dobrze, ale wiele się zmienia. Kiedy patrzę na tego Bartona, to widzę, że te zmiany są istotne. To już nie są te motocykle co kiedyś. Po pierwsze mamy silnik chłodzony cieczą, po drugie mamy 6 biegów, po trzecie mamy świetny wygląd, po czwarte mamy 14 koni mechanicznych. Gdyby silnik był wykonany w kiepskiej technologii, to 14 koni mechanicznych rozniosłoby go w strzępy, a nie roznosi. Te motocykle jeżdżą.
Jeżdżą i przede wszystkim to widać, ale też czuć. Nawet porównując do motocykli, no już przyjmijmy nawet Bartona właśnie sprzed kilku sezonów. Myślę, że jest duża różnica między tymi sprzed 4 sezonów około, a tym dzisiaj. Wyeliminowane są przede wszystkim te duże wibracje przy 90 km na godzinę. Spokojnie możemy podróżować, nie ma tych wibracji. No i zmiana biegów jest po prostu teraz przyjemnością. Nie bijemy się, nie szarpiemy z tą skrzynią biegów i jak delikatnie i wiesz, jak operować gazem, to nie musisz używać tutaj sprzęgła za każdym razem, wysprzęglać go na maksa, że to zmieniło się na duży plus.
Ciekawe, jak długo będą myśleć nad tym, co się wydarzyło. Najlepsze jest to, że ten motocykl jest homologowany do jazdy we dwie osoby. Ma podnóżki i pół siedzenia. Nie no dobra, tak mi się wydaje, że jak będziesz chciał kumpla jakiegoś wziąć, byle do domu go podwieźć, bo biedaczek se idzie na nogach, to da radę, ale na wycieczkę nie. Że są to już silniki nowej generacji, one pracują zupełnie inaczej, dużo lepiej, ale jednocześnie też są droższe, ponieważ mamy zastosowanych większą ilość komponentów w tym motocyklu. Zawieszenie, Kacprze, jak to działa?
Zawieszenie działa, jest dosyć sztywne, więc do jazdy po prostych drogach, po zakrętach już możemy fajnie sobie tutaj powchodzić w zakręty i mimo tego, ile mamy mocy, to można się już dobrze bawić, ale gdzieś na dziurawe drogi, jakieś leśne korzenie, no jest to dosyć mocno uciążliwe, bo sztywno jest.
No właśnie, wydaje mi się, że w przypadku Cafe Racera, ja nie wiem, czy mogę ten motocykl nazwać Cafe Racerem, niech to będzie neoklasyk. W przypadku neoklasyka to sztywne zawieszenie jest dosyć istotne, bo ono nadaje takiego charakteru, zwartości tego motocykla, takiego surowego charakteru i dzięki temu, że ten surowy charakter jest zachowany, to czujemy, że mamy do czynienia po prostu z dobrym motocyklem, a nie właśnie kolejnym jakimś tam niezbyt sympatycznym sprzętem. Idę zobaczyć, czy to się nagrywa. Z przodu zawias też nie ma żadnej regulacji, no ale to normalne. Śmieszny jest ten Barton Stratos. Czy to o czymś jeszcze nie powiedzieliśmy, drogi Kacprze?
Nie, ma świetną owiewkę nad lampą.
Nie no, to ten przód to wygląda całkowicie kozacko. Tu jakby do wyglądu tego motocykla to ja nie wyobrażam sobie, żeby można się do niego przywalić o coś. W ogóle ta lampa z przodu, zauważ, że ona jest tak niżej niż w zwykłych motocyklach umiejscowiona, przez to, że mamy owiewkę.
Wiesz, co jest niżej, ale świetną rzeczą, którą jest, znaczy jest w pełni LEDowe oświetlenie, tak? Przód, tył, kierunkowskazy, no to już zaczyna być standardem, nie wszędzie, ale zaczyna być, ale tutaj mamy jeszcze w standardzie kierunkowskazy pływające i to też świetnie wygląda.
Co to są kierunkowskazy pływające?
Może tak sobie płyną od boczku do boczku i tak sobie płyną. Nie, że się zapalają.
A, jak w drogich furach. Muszę to aż zobaczyć.
Tak.
Bo...
Teraz wyłączyłeś.
Dziękuję. Faktycznie mamy kierunkowskazy pływające.
No i to naprawdę robi robotę i masz to nawet nagrane w ładnym stylu, także...
Nie no, kozak, kozak. Bardzo podoba mi się ten motocykl. Myślę, że powiedzieliśmy wszystko o tym motocyklu, a czego nie powiedzieliśmy, napiszemy w artykule na www.jednoslad.pl, także wchodźcie tam, klikajcie, czytajcie z tego wszyscy, niech każdy będzie szczęśliwy. Życzę wam, żeby przestało wreszcie padać, bo od tygodnia albo dwóch leje bez przerwy i to nie tylko w naszym kraju, ale może i dobrze, że leje, bo jest sucho. A jeziorko, które jest za mną, ma dopływ rzeczny, a ta rzeka wyschła niestety i niedługo w tym zbiorniczku nie będzie niestety wody, jak tak dalej pójdzie, także niechaj pada i dobre ubrania i jeździmy. Wcale nie musi słońce świecić.
Dokładnie, no będzie woda, będą ryby, to będziemy mieli możliwość sprawdzenia 125.
Tymczasem dziękujemy wam, trzymajcie się, nara, cześć i pa.
Cześć.
I pa. No.
CBS jeździłeś nim?
Właśnie, układ hamulcowy. Kacperku, pogadajmy o układzie hamulcowym.
Wiesz co, układ hamulcowy, niestety nie mamy tutaj ABS-u, dla niektórych niestety.
Przepraszam, dlaczego nie ma układu ABS w motocyklu za 15 tysięcy?
Nie wiem, bo jest CBS i mamy wyświetlacz TFT zamiast układu ABS. <laughs> Nie mam pojęcia dlaczego, ale nie mamy go, tak? Dla niektórych to może być minus, dla mnie, nie wiem, nie jest to minus, możemy się fajnie pobawić, bo jest CBS, który działa, czujemy, że on jest, ale nie ingeruje jakoś tak mega mocno, że delikatnie szutru walimy tylny hamulec i podcina nam ten przód. Także nie ma czegoś takiego i to mnie bardzo zdziwiło. Czuć, że jest, ale możemy się delikatnie pobawić, gdzieś tam przypiszczeć sobie na asfalcie, czy zarzucić go bokiem na szutrach, pozwala na to, więc jak dla mnie to jest rozwiązanie świetne.
Jedyne, co mogę powiedzieć w tym momencie, to jeżeli masz CBS i wciskasz hamulec tylny i blokujesz tylne koło, a przód nie podcina na szutrze albo przy możliwości, znaczy w sytuacji, kiedy jest mało przyczepności, to po co ten CBS, skoro i tak nie działa?
Nie wiem, no ale bardzo dobrze, bo według <laughs> prawa jest, bo musi być, a możemy normalnie jeździć.
Chciałbym kiedyś otworzyć ruch zabraniający układów CBS. Ruch taki społeczny, który raz na zawsze rozwiąże sprawę CBS-u i zapomnimy o nim, o tym dziwnym ustrojstwie, które jest po prostu niebezpieczne i no lepiej jak tego motocykl nie ma. Lepiej jak motocykl ma klasyczne hamulce, a nie połączone. Dwa osobne hamulce albo ABS. Koniec, skończyłem. To byłem ja, Wąs i nara!
Kacperek. Cześć.
I pa!